To z tej strony Lisu, to jest kolejny odcinek z... Gdzie jest ta scena? God damn it. Jak zwykle nieprzygotowany. Ej, no naprawdę ślepy jestem. Dobra, mam. Um. O, jest. E, dobra, to z tej strony Lisu, to jest kolejny odcinek z twenty minutes till dawn. dwadzieścia minut przed zmierzchem. Um, I tak, i dzisiaj gramy z... Scarlet już była bardzo fajna postać. Następnie Hina. Kliknij prawym przyciskiem, by przywołać cienistego klona, który atakuje pobliskich przeciwników. Atak klona zadaje tyle samo obrażeń, co pojedynczy pocisk. Okej, czyli jakie by tutaj sobie runy teraz dać? Dobra, ogarnąłem sobie runy. Wyglądają one tak. Mniej więcej, jak ktoś chce, to może sobie zobaczyć. Mm. Tylko żałuję, że nie zainwestowałem w to. Ale już mniejsza. E, Hina, lecimy. E, następna broń i to będzie, czekaj. Nie chcę mi się... Możesz... Nie, co, co za dużo, to niezdrowo. Podwójne karabiny maszynowe. Lecimy po kolei, I guess. Następny poziom. Możliwość ulepszenia zredukowane o jeden? What? Okej. Idziemy na pole dyniowe tym razem. Także lecimy z tym koksem. Dobra. I tu też mamy, widzę, ograniczone... Ograniczone dosyć sporo. Nie jak w lesie. Yy, sporo tego, jak to się mówi. A że w ten sposób, że mamy jedno ulepszenie mieć do wybrania. I see. No dobra. Ej, tutaj pioruny będą super, bo to jest, że co dwa pociski, a ja wystrzeliwuję właśnie dwa pociski na raz, także nice. Um, ale no. Co, co ja miałem powiedzieć? Już zapomniałem. Aha, że tutaj też mamy po prostu takie ograniczone, że o, nie można dalej przejść. To jest moim zdaniem jednocześnie i plusem, i minusem. Plus jest taki, że nie muszę latać po całej mapie, żeby zbierać te punkciki całe. Jak dla mnie jest to plus. Ale minus taki, że no mniejsze pole do ucieczki i jest trudniej. Dobra, lecimy w wichurę, bo wichura jest mocna, w sensie ten cyklon. Te oko cyklonu, jako, jakoś tak to było? Oko cyklonu to chyba się nazywało? Ty, w ogóle nie widziałem tych cieni jeszcze jej, tych klonów.
Hmm. Więcej żyćka. Ej, bez jaj, gdzie są te całe klony? Czegoś nie zrozumiałem, czy ja po prostu tego nie widzę? Kurde. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Eee... Hmm. Zdobądź serce duszy zwiększy maksymalne. No dobra, bo idziemy w tankowność, <laughs> czemu nie? Przyda się troszkę defensywy, not gonna lie. Się dalej zastanawiam, gdzie są te jej całe cienie. Nie wiem, nie wiem. Dziwne trochę. O, jest! Oko cyklonu, let's go, dobra. <laughs> Kurde, to ich one hituje, to jest tak mocne. Strasznie. Um, kurde. Nie wiem, to jest... To jest takie sobie, to jest nawet spoko, ale może ja wezmę smoczka. Dawajcie, lecimy w przywoływacze, bo to jest... Bo ona też ma jakby przywoływacza, więc to będzie miało sens, I guess? Tak mi się zdaje. Sobie na razie będę chodził i te punkciki zbierał, bo levelek się przyda. Um, levelek? What? Um, twój smok zyskuje dziesięć prędkości ataku za sześćdziesiąt sekund. Spoko, to może być bardzo fajne. Już mamy cztery soul hearciki, nice. Przydałby się tam teraz taki jeden upgrade, e, że dziesięć procent obrażeń za... O, jest boss. E, za każdego soul hearta. To by było świetne teraz, mając tyle soul heartów. E, szybkostrzelność niech będzie. O, właśnie dlatego.
Dobra, co my tu mamy? Hina automatycznie przeładowuje swoją broń po użyciu zdolności dash. Jaki kuźwa dash? O czym ja nie wiem? What? Um. Czekaj, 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 czekaj. Elementy sterujące klawiatury. What? Um, brawo, przeładowanie. Strzelanie specjalne? Wait, what? Um. O, okej, dobra, teraz, teraz rozumiem. To wait, to ja mogę sobie jakoś... No dobra. Teraz to ja rozumiem. Okej. O, jest. To, to co chciałem. To jest dobre. Aż się zastanawiam, czy by się na klawiaturę rzeczywiście nie przerzucić. Ale... Ale nie. A jak często mogę dashować? Yo. <laughs> Yo, good to know. <laughs> Ej, ciekawe to jest. Że ja o tym nie wiedziałem, bruch. Przywoło... Przywoływacze, jest. Poproszę. Ja sobie punkciki pozbieram na spokojnie. <laughs> Ja, ja już... Czy to jest ten moment gry, w którym ja już nie muszę strzelać? Kurde, naprawdę myślałem, że będzie ciężej. Ale widzicie. Przydałaby się jeszcze jakaś prędkość poruszania filmu. Eee, niech będzie mroczna sztuka. Czekaj, czy oni do niej lecą? Nie, lecą bezpośrednio do mnie, okej. O, teraz ty jesteś. Pff, ale mogę fajnie unikać. W sumie.
Yo. Tylko musiałbym ogarnąć sobie przycisk pod to. Najlepiej. Na padzie. Mogę tak zrobić? Wait. Sterujący klawiatury. Automatycznym bla bla bla. A jakbym po prostu wziął to i... Nie wiem, a... Pod B na przykład? Nie. Nie mogę tak. Nie wiem, to niech będzie... To. <laughs> Czy coś. Eee... Twój smok zyskuje piętnaście zadawanych obrażeń. A, no, chyba wolę to. O, zginął. Nawet nie wiem jak, ale zginął. Nice. Okej, szybkostrzelność. Uuu, hu, hu, brzmi fajnie. Ale nie. Tą mocy, tą żywiołów. Chyba tą mocy sobie wezmę. No. Może być fajne. Szczególnie, że teraz mój klon będzie jeszcze mocniej bił chyba. Jeśli dobrze rozumiem. No ale ty strzelaj. Co to za nietoperze jakieś? Wait a second. Co to było? Widzieliście to? Co jest, kurde? Dobra, nie, ja jednak sobie zmienię to pod ten, bo jednak łatwiej mi było jakoś tak pod, nie wiem, a jakbym zrobił tak? Nie, scroll nie. Szkoda, to by było łatwe. Albo tak, o. Aj. No kurde, co jest nie tak? Dobra, niech będzie, Jesus. Grajmy. Skąd ja dostałem obrażenia? Nie wiem, w ogóle patrzcie, ile mam soul heartów. To jest niesamowite. Dobra. Magiczna kosa. No niech będzie. Brzmi spoko. Ała. To było akurat głupie. Co zrobiłem.
Ej, podoba mi się ten poziom, szczerze, jest taki... Wydaje się być przyjemny. Mam wrażenie, że dużo punkcików tu stąd zbieram, a nie to co w świątyni, kuźwa. Z tymi walonymi kipulami. Ła, ale żem oberwał, widziałem to. E, prędkość ataku przywołania plus dwadzieścia. Dobra, niech będzie. I przydałoby się ich w ogóle więcej. Tak not gonna lie. Eee, ale na razie nic nie dostaję, no trudno. Magiczna soczewka, niech będzie. Co mi tam? Jest śmieszna. Au, dobra. Akurat tutaj się zagapiłem trochę. Uwielbiam to, że ten dash mi pozwala szybciej zbierać te punkciki. To jest coś niesamowitego. Ja tak mogę po prostu <laughs> sobie dashować i mieć wyrąbane. Dobra, niech będzie. No ała. Listen, don't be... Okej, już przestaję się tak bawić. Ile ty masz tych, tej amunicji? Okej, nice. E, ognisty ładunek. U. U. Codziennie strzał wystrzelił. O, tak, to jest niesamowite. Tak, to jest piękne. I teraz idziemy w synergię przy, y, tą, którą ostatnio próbowałem, czyli czyli, czyli, czyli przeładowanie mistrzyni elektryczności podpałka, okej. Nice. Uh, mistrzyni elektryczności podpałka. Nie wiem, prędkość ruchu. Czemu nie? Dobra. Eee, twoje pociski zadają dodatkowe obrażenia, bla bla bla.
O, to, bo mistrzyni elektryczności musimy zrobić i musimy trochę bardzo, trochę bardziej uważać. Znaczy ja muszę, wy tylko oglądacie. Jak dostaję w głupi ryj. Mm. Hmm. Kurde, H P, H P, zdecydowanie w sumie. Czemu ja się w ogóle zastanawiam? W tej sytuacji H P będzie zbawienne. Czy mi się ta amunicja kiedyś skończy? <laughs> Jakby bruch. Um, prędkość ataku, dobra, dobra. Zdobądź serce duszy, gdy stracisz serce duszy, co? A nie, dobra, to jest kropka tam. Yy, wrogowie również stracą osiemdziesiąt procent maksymalnego. Oh, yo. To brzmi mocno. To brzmi dobrze. Dobra. Elektryczny robak. Czy ja wiem, czy on mi się przyda? Chyba sobie ulepszę soczewkę. Why not? Ile punkcików? O, wiedźmy jakieś. Um, dobra. Mm, nie wiem, niech będzie. Dobra. Nice. Uda się za pierwszym, co wy? Będzie dobrze. <laughs> I właśnie w tym momencie Lisu wygrał. Zapewne tak będzie. Nie no, oby nie. Dobra, unik. Znaczy unik. No. Dash bardziej. Au. Eee... Nie wiem, co się dzieje, nie ogarniam. Nie wiem, co się dzieje na ekranie, mnie coś swędzi. Muszę się napić.
Zdecydowanie za mało kawy, dlatego tak, taki mało gadatliwy jestem, I guess. O, to jest dosyć fajne. A to obrażenia pociska, obrażenia magicznej kosy są zwiększone poprzez premię co do ob... O! Okej, to jest jednak lepsze. Au. O, kolejny bosik. Au. Gram jak dupa. Dobra. Przydałby mi się jakiś unik, szczerze. Co myślicie? Au. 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 <laughs> No nie no. Dobra. Przywołaj glif co dziesięć sekund. Po kilku sekundach glif eksploduje. Cokolwiek to jest glif. Um, zmieniając się w sześć pocisków, które zadają dziesięć obrażeń. Redukuj czas wymagania do, wymagany do przeładowania glifu jednej sekundy na rangę. Dawaj. <laughs> Dobra, ale my się dopiero zobaczymy i usłyszymy i zobaczymy, jak troszkę będę w dalszym etapie gry, bo o, czekajcie właśnie, zobaczmy, co to robi. A, czyli po prostu coś takiego. Łe. Nie jest to jakieś nadzwyczajne? A jak ktoś w to wejdzie? Wait, poczekam, aż ktoś to wejdzie. Dobra, nie wiem. Anyway. Mhm. Mhm, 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 mhm. Mhm, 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 mhm. Mhm. Sorry.